Hej wszystkim! Dzisiaj nagrywamy parkury z widzami. Oczywiście stopki. A ktoś by zbudował dla mnie parkour, napisałby dla X MikaWikaX, a przejdę na kolejnym odcinku. Jak tak, to róbcie parkury, a przejdę na kolejnym odcinku. Dobra, zaczynamy. I to jest nasz pierwszy parkurek. I dodajemy oczywiście, poczekajcie chwilę. No i no. To jest. Halo. Pozdrawiam. Otóż. Aha, fajnie. Dobra. Zaczynamy. Ej, no nie lubię. Okej. Aha. Okej. Okej, idziemy. Na koniec pozdrowię osoby uśmiechów i którym jeszcze obiecałam. Ale oczywiście ja zawsze jestem takim nubem w parkurach. Dobra, przechodzimy. Przejdę dzisiaj może takie dwa parkurki. Dobra. I teraz tak. Oczywiście pozdrawiam moją fankę, tylko nie wiem, jak to się czyta na początku. Oczywiście wam napiszę. Dobra, przeczytajmy jako... No nie, to jest tutaj ona. Tylko nie wiem, jak to się czyta na początku. Nie powiem wafelek, to pozdrawiam ją.
Myślę, że się nie obrazisz, jak to oglądasz, bo ogólnie nie wiem, jak to się czyta. To na początku, na końcu. Ale ja noob jestem w tym na telefonie. Nie za niedługo będę nagrywała na komputerze, ale o to się nie martwić. Chyba we wrześniu albo w listopadzie. Jestem noob w tym. No, przechodzimy. Dobra. I jeszcze zaprosimy sobie moją koleżankę. Ej, patrzcie, tu coś jest. O, mamy. A, i zrobię wam specjalnie jeszcze odcinek z tego, z tych kryształów, to się z niego tworzy, tylko na razie zbieram jeszcze jak coś. Ej, no, naprawdę! Dobra, zmieniamy parkour. Naprawdę. Zmieniamy parkour, idziemy na inne. Okej. Zobaczymy tu. Jej, a kiedy będzie z tego odcinek, który zaraz tylko nagrywam? Okej. To może kolejny parkour, te 4 klucze przejdziemy. I jeszcze jakiś jeden. Okej. To idziemy. Okej, zaprosimy sobie. Otóż nie. Tu. Okej, to przechodzimy dalej. Dobra, idziemy. Okej. Nie wiem, czy ona dołączy. Ale może dołączy. Okej. Idziemy. Ja nie lubię tych parkurów z kluczami, bo one są takie straszne. Ona chyba nie dołączy, bo ona jest na tym parkurze. Okej. To idziemy sobie tu. Okej.
Myślę, że się teraz już nie poddam. Jestem strasznym słabiakiem na telefonie. Poza tym jeszcze nie jestem na tym telefonie co ostatnio. O Jezu. Mega słabiakiem. W ogóle już odcinek trwa 7 minut. Dużo me... Halo? I jeszcze kilka kluczy. Ej, nie da się tego. Jezu, jak ja się wystraszyłam. Okej, idziemy tu, bierzemy sobie kluczyk i tu idziemy. No okej, i to, o Jezu. Może jeszcze... Dobra, trudno. Idziemy dalej? No może fioletowy teraz. Ale w sumie ja nie będę... Dobra. Ej, serio? Ale jestem słaba w tym telefonie, strasznie. O Jezu. Padło przed chwilą. A jeśli chodzi o to, że ja nagrywam i nie mam VIP-a, to sorry. Ale na razie nie kupuję, może później kupię, bo ja dopiero zaczęłam nagrywać. Kupię, jak będzie jakiś pakiet lepszy. Czyli za jakiś miesiąc, dwa. Jak coś. I czy ktoś wie, jaki pakiet będzie za miesiąc, dwa? Jak wiecie, to możecie napisać w komentarzach. Byłabym mega wdzięczna. Okej, i ostatni. Zapewne nie przejdę niego, ale okej. Jestem takim słabiakiem. Okej. Jestem taki mega słabiak, a ludzie to takie progracze. I na telefonie w ogóle jestem takim słabiakiem. Nie wiem dlaczego. I ogólnie zawsze byłem takim...
Co? Halo? Aha. Super. Uff. Jezus, jaki jest człowiek. Nie, robimy dzisiaj te dwa parkury. Ludzi. Bo jestem takim człowiekiem. No naprawdę. Aha, żadnego parkuru nie przeszłam. Super. Okej. Dobra, w takim razie tu sobie Ej, daj, to moje. Dobra. Dobra. Okej. Jezu, jakby te moje odcinki miały trwać pół godziny na telefonie, którym ja teraz jestem, to by strasznie było. A co to? To jakiś update zrobili? Ej, no? Co było w... A to było w topce, aha. To ten chłopak stworzył, a to... Ej, to ten sam stworzył to. Co jest? Okej, to niech będzie to ostatni. Oczywiście nagrodę dla moich widzów za chwilę im ją napiszę. I oczywiście ja się muszę pierwsza podać od razu, no nie? Jestem takim nubem. I ogólnie na tym telefonie, co ja teraz mam, ogólnie mam dwa telefony przy sobie. Ale mój drugi, tamten jest taki trochę zepsuty i muszę wszystko przesyłać sobie na... jak filmik chcę wystawić. Wow, ale ten chłopak buduje superowo. Wow. Ej, no on podobny robi parkury ciągle, no zobaczcie. A noob to taki przychodzi. Jezu, taki noob to przychodzi. O wow, o wow. No na. Dobra. Zobacz sobie. Okej, przechodzimy. <laughs> Naprawdę. Okej. Jezu, ja się wystraszyłam, że już tego głosu nie zaznaczyłam, bo bym się załamała.
I teraz otóż ta Wicia AA 5623 to cię pozdrawiam, mimo że tego mi nie uwierzyłaś, że nagrywam, ale trudno, ale cię pozdrawiam. Okej. Sorry, że ten odcinek będzie trwał tak trochę długo, ale zrobimy nagrodę jeszcze. Dla tych osób, które jeszcze wytrzymały ze mną. Okej. O wow, o wow. Wow. Dobra, nie, poddaję się, poddaję się. Okej, idę nagrodę zrobić dla moich fanów teraz. Uff, poddaję się. Na tym telefonie w ogóle nie umiem parkour przechodzić. Ale trudno. I okej, to pozdrawiam ogólnie Wafelek, tylko powiedz, Wafelek, nie obrażaj się, tylko nie wiem, jak to czytać na początku. Przepraszam, jeśli oglądasz ten filmik. Okej. <clears throat> Dobra, to idziemy na czat. Idziemy na jakiś czat, na przykład ten. Albo ten czacik. Okej. O, tutaj weszłam od razu skrzynię, ktoś dał. Superowo, dziękuję. Pozdrawiam ich wszystkich. Nagrywam. Daję dzisiaj dwa masowe na odcinku. Dobra, mamy 12. Napiszemy pozdrawiam. Wszyscy są na odcinku.
Kanał XMikaWikaX. Okej, dobra. To pozdrawiam wszystkich czatu i idę teraz pozdrowić osoby za uśmiechy. Okej. Idziemy pozdrowić teraz osoby za uśmiechy. Tutaj nagrody. Pozdrawiam Dyry, Samuel Heden, Natik 9, Love BSP 2445, Mafa 333, Przeskakujący Kreator 64, Kotka z BSP, Amelka Przy, Reta Ux, Mikalo Steam, Niebieski Wilk 1. Wszystkie uśmiechy pozbieram i pozdrawiam wszystkich. Dziękuję, że oglądaliście. Cześć.